Trwa we mnie wieczna świętość. Lekcja numer 300. Oto myśl, którą można się posłużyć, by powiedzieć, że śmierć i żal są nieuniknionym losem wszystkich, którzy tu przychodzą, gdyż ich wartość przemijają, zanim zdąży je posiąść lub nawet uchwycić. Jest to jednak również idea, która nie pozwala, by żadne fałszywe postrzeganie trzymało nas w pętach ani przedstawiało sobą więcej niż przemijającą chmurę na wiecznie pogodnym niebie. I właśnie tej pogodności dziś szukamy, niezachmurzonej, oczywistej i pewnej. Dziś szukamy Twojego świętego świata. My, Twoi miłujący synowie, zgubiliśmy bowiem na jakiś czas drogę, słuchaliśmy jednak Twojego głosu i nauczyliśmy się dokładnie, co czynić, aby zostać przywróconymi do nieba i naszej prawdziwej tożsamości. I składamy dziś dzięki za to, że świat trwa jedynie przez chwilę. Chcielibyśmy udać się poza ową maleńką chwilę do wieczności. Ten świat trwa jedynie przez chwilę. Dziękuję.